Przeszło tysiąc lat wydarzeń związanych nie tylko z Poznaniem, bo tu miała rodzić się Polska, tu urzędował pierwszy historyczny władca Polski Mieszko Pierwszy. Ostrów Tumski, położony na jedynej wyspie na Warcie, to według wielu historyków perła wśród poznańskich zabytków, o której wciąż wiemy za mało lub wcale. Zmienić to może wystawa, która została zorganizowana na placu przed katedrą na Ostrowie.
Wystawa, która powstała z myślą o zaprezentowaniu Ostrowa Tumskiego, a więc tej jednej z najstarszych, najważniejszych przestrzeni w Poznaniu, turystom, którzy przyjadą na czas czerwca do Poznania, również mieszkańcom. W taki sposób troszkę inny, bo jak Państwo widzą, ona od, odbiega troszeczkę od takich standardowych wystaw planszowych. A więc przez tą nietypową formę chcemy zainteresować historią tego miejsca. Tutaj na tych poszczególnych pasach można się dowiedzieć różnych takich ciekawostek, anegdotek dotyczących Ostrowa Tumskiego, osób czy przedmiotów z nimi związanych. Ten podział kolorystyczny zbiega się z podziałem tematycznym, a więc mamy główny nurt historii, który jest bardziej zaznaczony tak przestrzenie, właśnie w, można powiedzieć, że nim teraz stoimy, i są poszczególne wyspy tematyczne, które dotyczą poszczególnych tych właśnie związków Polski z Europą. Są to związki dyplomatyczne, kulturowe i naukowe oraz handlowe.
W nurcie dyplomatycznym mówimy przede wszystkim o różnych, o polityce, o małżeństwach, które zostały zawarte ze względu na politykę, no i do których często zmusz-, zmuszani byli zarówno mężczyźni i kobiety.
Przygotowaliśmy różne gry i zabawy, między innymi właśnie grę w bierki tutaj na punkty. Przy okazji, jeżeli jest więcej dzieci, to mogą tutaj rywalizować, prawda, ten element. Włączamy oczywiście rodziców, przede wszystkim tutaj kładziemy nacisk na to, żeby ten czas spędzany tutaj z dziećmi był czasem spędzonym z rodziną. Dla starszych dzieci grę w kości. No, zasady podobne właściwie jak przy starej, czyli właśnie streety wszelkiego rodzaju, pary, trójki. Też zdobywa się punkty, trosz, no, powiedzmy, jeżeli, jeżeli jest mniejszy, trochę mniejsze dzieci, to one mogą sobie grać już bez tego wielkiego kubka, bo czasem ciężko jest to rozrzucić. Też jest piaskownica już dla najmłodszych, czyli można poszukać skarbów, tutaj są zakopane monety i dzieci właśnie już młodsze mogą wtedy poszukać jakichś monet, jedną zabrać dla siebie.
Turyści mogą albo y, przeczytać sobie z tych wszystkich y, makiet u góry umieszczonych, albo mogę sama im opowiedzieć. Oczywiście jeszcze y, mogę pokazać im karty, jeśli są, chcą sobie sami przeczytać. Są w angielskiej i polskiej wersji językowej, więc jesteśmy tu dostosowani także do zagranicznych turystów.
Duża część informacji jest przekazywana poprzez specjalną aplikację internetową, którą można pobrać poprzez mieszczące się na wszystkich stanowiskach Q R kody. Wtedy się przenosimy do aplikacji i możemy poczytać szersze informacje na temat zagadnień zawartych na wystawie.
Wystawę można będzie oglądać do końca września. Wstęp jest bezpłatny.